Nie, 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 nie!
Stare śmieci.
I to na waszych oczach!
Ty żartujesz.
Ty normalna jesteś? Dlaczego to teraz mówisz?
Cholera, to koniec.
Nie, to nie zadziała.
Tylko nie mów nikomu. 3, 2, 1, 0. Jesteś na kanale Miss Nicole. I jak zapewne wiecie, przeprowadziłam się do Włoch! O proszę, kosmetyki. I jak zapewne się spodziewacie, chcę wam pokazać mój nowy dom, a raczej mój pokój. Chodźmy! I tak, oto mój pokój!
I Nicole, co tu się stało?
Mamo, nic specjalnego, po prostu twórczy bałagan.
Cóż, Nicole, jeżeli jesteś taką kreatywną osobą, to oferuję ci twórcze zadanie. Wielu subskrybentów prosiło cię o uporządkowanie twojego pokoju. To bardzo modne filmiki i sugeruję, abyś zrobiła to dzisiaj.
Ustalmy trzy rzeczy, których nie będziesz mogła wyrzucić.
Dobra, chwyć kosz na śmieci.
Soon after.
Mamo, jestem gotowa.
No dobra, Nicole, chodź, od czego zaczynamy? Jestem na przykład gotowa posprzątać ten twój okropny kącik.
Tak, mamo. To co, zaczynamy?
Nie, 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 nie. To pierwsza rzecz, której nie pozwolę wyrzucić.
No dobra, dobra, dobra. Swoją drogą pamiętacie, jak przemieniłam się w lalkę?
Tak, kto pamięta, niech koniecznie pisze w komentarzu. Nicole, myślę, że bawiłaś się nią już tak długo, że powinnaś umieścić ją gdzieś na strychu.
W zasadzie się zgadzam.
Dalej.
Tu na przykład jest moja nerka. <laughs> Nie nosiłam jej w ogóle. Swoją drogą, dlaczego nie zauważyłam napisu spór?
Co? <laughs> Może dlatego, że to replika. Luksusowa replika. Myślę, że to też idzie na strych. Daj.
No kurczę, może powinnam to po prostu odłożyć, żeby czasem...
Naprawdę chcesz, żeby to była jedna z tych trzech rzeczy, których nie odpuścisz?
Okej.
Co to jest? Powiedz mi.
Każdy, kto ogląda Wednesday, trzy części, prawda? W ten sposób przemieniłam się w Wednesday.
Tak, trzy.
A może nakręcimy film, jak przemieniłam się w Wednesday?
Cóż, jeśli napiszecie w komentarzach, że chcecie zobaczyć kolejną część dotyczącą przemiany Nicole, jej makijaż, fryzury i tak dalej.
Napiszcie w komentarzach, ten film będzie nosił tytuł Nieszczęsny makijaż na co dzień.
Więc tego nie wyrzucajmy. Sądzę, że może nam się to przydać później. <laughs> Nicole, powiedz, co to jest?
Czy ktoś widział, jak szłam do pierwszej klasy? Tak.
Tak, to było z tego, jak szłaś do pierwszej klasy. Kto to widział?
Skarpetki pierwsza klasa.
Ja myślę, że to idzie na strych. <laughs> Nie, nie, nie. Tego po prostu nie pokażemy. Schowam to.
Stitch, nie. Stitch? Nieważne, co powiesz. Po co ci Stitch? Teraz marnujesz mnóstwo przedmiotów. Nie, Stitch zostaje.
Powiedz wszystkim, jak go w ogóle zdobyłaś.
Kto wie, że mam brata? Niech napisze w komentarzach. Krótko mówiąc, mamy niesamowity Luna Park <laughs> w naszym mieście i tam są gry strzeleckie, w których mój brat jest pro i on mi wygrał tego Stitcha.
Tak naprawdę Żenia wygrał dla nas wiele różnych rzeczy. To i jeszcze...
I karty, i Uno, i w ogóle.
Zatrzymamy go, bo ja również go bardzo lubię.
Napiszcie w komentarzach, czy widzieliście tę kreskówkę. Ziomki, nasz kamerzysta, którego znacie, uważam go za moją starszą siostrę i tatę. Swoją drogą nowego, zaktualizowanego jak iPhone'a.
<gasps> Tutaj też coś było, ale jak widać już tego nie ma. Właśnie na waszych oczach zepsułam słuchawki.
Nie, nie.
A co to w ogóle jest?
To jest mini odtwarzacz.
To też jeden z przedmiotów, które wygrali w Wesołym Miasteczku. Myślę, że zabierzemy to na strych. Tak, dawaj.
Nie wiem, czy oglądają nas jakieś stare pryki? Ja nie. <laughs> O, mamo, to nie do ciebie.
Starsi? To ile lat mają stare pryki?
Zaczynają się od 35.
Kto nie wie, jestem troszeczkę starsza. <laughs>
Upsik! Krótko mówiąc, jeśli obserwują nas jacyś starsi goście, którzy wiedzą, jak to działa, ups, jak to działa, to napiszcie proszę, bo ja nie bardzo wiem, jak to działa. Wygrałam to, właściwie nie ja wygrałam, ale brat.
Myślę, że powinniśmy przejść do marchewki, bo to nie jest zwykła marchewka. Nicole, pokaż, co się dzieje z marchewką.
Dobra, jedziemy. No i tak, marchewka. Ktoś widział kreskówkę, jak ona się nazywała? Jak to się nazywa? Gdzie był lis i królik? Jak to tam? Kurczę, nie pamiętam. I króliczek miał taką krótkofalówkę marchewkę. I dlatego to kupiłam, bo jest to mój ulubiony, no nie ulubiony, ale bardzo fajna kreskówka. Otwórzmy więc tutaj.
O Boże.
<laughs> Cała zawartość. Teraz trzymamy. Wkładamy to do marchewki. O, zaraz wam pokażę.
I zmienia się, spodnie się zmienia. To jest... <laughs> To jest stary film, najprawdopodobniej go nie znasz. Ogólnie marchewka zamienia się w...
Poduszkę do samolotu.
Tak.
No.
No ja myślę, że to jest <laughs> bardzo fajne. <laughs> Bardzo fajna rzecz, więc jej nie wyrzucamy. Tylko teraz ją gdzieś ładnie schowamy. A więc kapelusze, bo masz ich naprawdę wiele. Każdy został zakupiony naprawdę dawno temu. Myślę, że musimy się tym zająć. Masz.
To beret. Swoją drogą jest moim ulubieńcem, bo sprawia, że mam taki imidż. Nie, nie wiem, jaki imidż mi tworzy. Byłam fanką takiej stylizacji, stylów.
Ale dawno go nie nosiłaś, więc prawdopodobnie go nie potrzebujesz. Dalej, to jest czapka. Ale ta czapka też jest stara.
Krótko mówiąc, to jest ten sam styl. Nosiłam skórzaną spódnicę i czerwone rajstopy i wszystko pasowało.
No mi się <laughs> podoba. Szczerze mówiąc, podoba mi się to, więc myślę, że go zostawimy.
Mrugnij, jeśli jesteś tu przetrzymywany.
Tak, tę czapkę zostawiamy.
Tak, bo jest moją ulubioną, wprawdzie jest ubrudzona podkładem.
A to moja czapka.
A to jest czapka...
Ja ją zabiorę, ja jej potrzebuję.
Nie, no zostaw ją.
Nicole, ja ją biorę. Nicole, ja ją biorę.
Swoją drogą u mnie jest też z 1001 sweterków mamy. Kiedyś nie rozumiałam, jak dziewczyny zabierały rzeczy swoim mamom. Aż potem pewnego dnia zobaczyłam, jakie fajne swetry ma mama i powiedziałam, to moje.
Tak, Nicole, ja myślę, że to po prostu odłożymy do szafy, bo to twoje stosunkowo nowe ubrania. Kiki, przepraszam.
Stosunkowo.
Trzymaj.
Bam! Kiki, przepraszam!
Swoją drogą wiesz, do czego to służy?
A jej!
Teraz, Nicole, nam powiedz i pokaż, jak to działa. Chcę, żebyś pokazała to.
Pokazać? Prawdopodobnie wielu z widzów, którzy nas oglądają, widziało filmy w kolorze czerwonym. To naprawdę mega czerwień.
Tak, biel zmienia się w czerwień.
To było w Wednesday czy czymś innym. Swoją drogą dla tych, którzy nie wiedzieli, zdradzę sekret. To nie była Wednesday, to byłam ja. Ale to tajemnica, nie mów nikomu. <laughs> Proszę. Na filmie z Monako, gdzie byłyśmy z mamą na wakacjach w Monako, kupiłyśmy ogromnego lizaka. Swoją drogą mam już 3. Jednego zniszczył mój tata. <laughs> Mamy tutaj taką lampę. Po raz pierwszy pokazujemy wam sprzęt, którego używamy podczas kręcenia filmów.
I raz.
I wszystko jest czerwone.
Piękne.
Tylko że trzeba to szybko zdjąć, bo się dosyć mocno nagrzewa.
Proponuję przejść do tego, co moim zdaniem jest najciekawsze. Do kolekcji iPhone'ów Apple.
No cóż, chodźmy, pokażę ci, co jest co, dlaczego, dlaczego. A teraz się przeniosłyśmy do...
Do najbardziej interesującej części.
Nie przerywaj! Najciekawsze... Dlaczego ja...
Najciekawszej części tego pokoju.
Części tego pokoju!
Możesz otworzyć usta, ja będę mówić. I to jest moja kolekcja iPhone'ów. Nicole, powiedz mi, dlaczego masz tak wiele wyjątkowych opakowań?
Oj! To iPhone 14 Pro, autorski case Nicole.
A kto podarował Nicole ten telefon? A teraz cofniemy się w czasie i pokażemy, jak to było. Nicole nawet płakała.
Nie wierzę.
Pokaż nam, kochanie.
Na początku myślałem, że jest czarny.
Tak, wyglądał trochę jak czarny. Wyobraź sobie, że jest mniejszy niż mój.
Jest dokładnie taki sam.
Nie, jest mniejszy.
O, patrzcie na te aparaty.
Aparat jest większy niż sam telefon.
Wygląda nieźle. O kurczę.
To był mój kotek! Czyli są takie same. Jeszcze jedna ładowarka. A to mój stary telefon. Ogólnie rzecz biorąc jest całkowicie stary. Różowy kolor, 13, tak naprawdę można go wyrzucić. <laughs> Po prostu ziomki, które oglądały nas rok temu, kiedy kręciliśmy filmy. Cóż, to był prezent od mamy. Wyzwanie w kolorze przez 24 godziny z Katią i z Latą.
Starzy pamiętają.
Tak, ale starocia matko.
A co tutaj mamy?
A, to moje słuchawki, zaraz ci pokażę.
Ja podarowałam je Nicole na święta. Zobaczmy sobie teraz, jak to było.
Nie, żartujesz!
Oj, daj spokój, moja dziewczynka.
To jest także urządzenie Apple. To inteligentny pies.
A co twój sprzęt robi na podłodze? Gdzie ty go tam trzymasz? Normalna jesteś?
Ta, jest cały pokryty jakąś czekoladą.
Dałam Nicole to na urodziny. Dlaczego to leży na twojej podłodze?
No bo nie ma tam odpowiedniej półki na to.
O, ta naprawdę tutaj patrz.
Nieźle.
<laughs> A teraz przechodzimy do tego bałaganu. Tutaj leżą wszystkie nasze kostiumy.
Mua.
Do tańców towarzyskich. Spójrzcie tylko, ile ich jest. I wydaje mi się, że wszystkie są za małe. Nicole, uczysz się już 6 miesięcy. Zobacz, ile masz kostiumów.
Robię to od roku.
Kto chce zobaczyć film sportowy o hip-hopie i jazzie i tak dalej, napiszcie w komentarzach.
No dobra, przejdźmy do kolejnej części moich kosmetyków.
Swoją drogą bardzo chcę też rozpocząć tę część programu, bo nie podoba mi się, że ma po prostu tak wiele kosmetyków. Trzeba to ogarnąć.
Moja mama ma jedną kosmetyczkę i jeden pędzel. Swoją drogą ja też wyrzuciłam wszystkie swoje pędzle i kupiłam dwa niesamowicie dobre.
Usiądę sobie tutaj bliżej, bo mam zamiar uporządkować tę część.
Zacznijmy. Wydaje mi się, że trzeba to potem przetrzeć, bo to jest strasznie brudne. Spójrz.
Proszę, powiedzcie mi, co to w ogóle jest?
To było, gdy nauczyciel przyszła po mnie na ściąganiu. Schowałam to.
I tak, pierwsza rzecz, którą chcę wyrzucić, to jest ta stara rzecz i myślę, że to jest z AliExpress. I widzę coś jeszcze. Po pierwsze, dlaczego kupujesz dwie?
Mamo, ten jest czarny, a ten brązowy.
Teraz powiedz, Nicole, co robisz z tą rzeczą?
Piegi. Oczywiście mam je dwie w dwóch różnych kolorach.
Ale tak naprawdę ja nie bardzo lubię piegi.
To naprawdę mnie irytuje, bo jeśli coś mi się podoba, to mojej mamie na pewno się nie podoba.
Nicole zaraz zrobi sobie piegi, a wy napiszcie w komentarzach poniżej i dajcie lajka, jeśli uznacie to za urocze.
Jeśli wyglądam teraz, jakbym wyszła z kopalni, to wszystko jest w porządku. No cóż, to trochę przerażające, nie powiesz?
Uuu, generalnie to raczej tutaj zostanie, więc chowamy.
Zacznijmy od tej sekcji. Mam tu wszystkie moje podkłady, nie wszystkie, bo jeden dałam mamie.
No tak, mama o jeden poprosiła.
Moja mama ma podkład Collistar z SPF, świetny, ale mama woli być mulatem.
Dlaczego ty to mówisz?
Swoją drogą mama mi przyniosła, skończyły mi się wszystkie podkłady, a mam teraz nowe. Pokażemy jakie. Podkład Clarins w jakim odcieniu? Nie wiadomo w jakim odcieniu. Nieważne. A, 02, czyli to nie jest najjaśniejszy. Ten dopasowuje się do odcienia skóry, kto tego nie rozumie, i to jest mój ulubiony. Gorąco polecam, bo nadaje skórze przepiękny blask.
Jest biały, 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 a potem go rozmazujesz i staje się...
No najlepiej oczywiście zrobić to pędzlem. I lepiej, żeby pędzel nie był ciemny, bo jak używałam pędzla ciemnego lub czerwonego, to był jakiś różowy. Potem moja skóra była czerwona. Baza pod makijaż i spray utrwalający. Baza pod makijaż i to samo w wodzie.
Wygląda jak coś bardzo starego i przerażającego.
Właściwie to używam tego, ale tylko pędzlem. Ciągle ta mama było z 5 lat temu kupione.
Właśnie, kosmetyki nie powinny mieć więcej niż rok, maksymalnie dwa.
Wiecie, w skrócie.
Okej, to wyrzucamy.
Był film z makijażem na konkurs, tworzony przez moją mamę, przeze mnie i wizażystę. I gdy robiłam makijaż, nałożyłam naprawdę dużo tego rozświetlacza. Ogólnie koniecznie zobaczcie ten film.
To jest miks i kupiłam go dla siebie, ale moja córka...
A ja kupiłam sobie konturowanie z suchymi teksturami, a mama mi je odebrała i dała mi swoje. Po prostu mama tak mówi, to właściwie jest moje, to też jest moje, to też. Ty tak naprawdę masz mój podkład, mój korektor, moją paletę do konturowania.
Możemy to wyciąć?
Nie. I tak przejdźmy do moich błyszczyków. Mam ich naprawdę mnóstwo. Jeśli mama zdecyduje się je wyrzucić, nie będę się martwić.
Zdecydowanie to usuwamy.
Ta, powinnam to wyrzucić. Wraz z tym błyszczykiem kupiłam swój pierwszy pędzel.
Ale spójrz, jak on wygląda. Nigdy nie był używany.
To idzie do kosza. Ten jest mój ulubiony.
Tego zabieramy.
Gdzie?
On jest bardzo stary.
Ma bardzo maleńki aplikator i sprawia, że usta wyglądają na pulchne i lśniące. Jest taki słodki. Tu nie!
Odkładamy na bok i przechodzimy do kolejnych błyszczyków.
Te są matowe.
Tak, to są matowe pomadki kupione 3 lata temu, więc je wyrzucamy.
Ta, no dobra.
Zabieram.
A czy te błyszczyki mogą być drugą rzeczą, którą mogę zostawić?
Nie, Nicole. Poważnie to wszystko? Czekaj, mamy ich tutaj 6. Chcesz zostawić 6 w jednym?
A co jak to jest jeden komplet? Jako komplet. Zabawne jest to, że bardzo mi się podoba ten zestaw. Kolor, ilość, ale spływa mi z ust. To po prostu straszne.
Następną rzeczą, która ląduje w koszu, jest ten błyszczyk. Jest okropny, taki dziwny, kosmiczny kolor. Był na zawody.
Ale on był na zawody.
Idziemy dalej do kosza. Nawet nie wiem, co to jest.
To jest z Seven Days. Nawiasem mówiąc, połysk jest bardzo piękny i pięknie pachnie. Właściwie to bym go zostawiła, ale nie chcę marnować swojej szansy.
Drugie życzenie. Okej, druga rzecz, powiedzmy.
To właściwie mój ulubiony błyszczyk. Mam maseczkę tej samej marki. A mama chciała przepaskę na oczy, pamiętasz?
Tak, dokładnie nie było.
Ambasadorką tej marki jest jedna z moich ulubionych aktorek. Dlatego od razu pomyślałam, wow.
A kto to jest?
To jest... Ja nie pamiętam jej prawdziwego imienia. Napiszcie w komentarzach.
Napiszcie w komentarzach.
<laughs> Wydaje mi się, że operator wie. Z tobą oglądaliśmy film, w którym ona... Siostra Holmes, jej prawdziwe imię.
A Millie Bobby Brown.
A few moments later.
I to jest to, co ja zabieram. Nie wiem, co to jest.
Gdzie?
On już jest stary.
Lifehack dla dziewczyn. Jeśli chcecie mieć piękne i pulchne usta, moja szminka się trochę starła. Weźcie kredkę w nudowym odcieniu i weźcie jeszcze różową szminkę i nałóżcie na środek ust. Wygląda bardzo pięknie, polecam.
To wszystko, co po sobie zostawiamy. Wiem, co to jest.
To jest kredka.
Błyszczyk do ust. To jest kredka, zostawmy ją.
Pokażę ziomkom koniecznie. Z Essence ostatnio stało się popularne. Ja ją kupiłam sobie niedawno, pół roku temu ją kupiłam.
A co to jest?
O!
Tam jest napisane dla Nicole.
Nie, to jest tylko kawałek papieru, nic.
To notatka.
Nie, to moje... Nie, to moje przypomnienie.
Dobrze, pokaż, co masz tam sobie przypomnieć.
Nie mam żadnych tajemnic, to zwykła kartka.
Nicole, nie, to tak nie działa. Zrobimy tak. Ja nie będę tego czytać, nie przeczytasz mi tego. Jeśli pokażesz szybko widzom, co tam jest napisane. Ponieważ jeśli tego nie pokażesz, kryje się w tym bardzo mocny sekret.
Nie mówcie nikomu.
A my nadal będziemy sprzątać twoje kosmetyki. Trochę już posprzątałyśmy, ale wydaje mi się wciąż, że to za dużo kosmetyków dla ciebie.
Nie, nie, proszę.
To dla ciebie za dużo, Nicole. Ziomki, napiszcie mi w komentarzach, czy to w ogóle jest możliwe.
To są sztuczne rzęsy, jeśli już.
Sztuczne rzęsy?
Kupiłam je.
A ty nie laminujesz?
Kupiłam je, ale jeszcze przed laminacją. Nie zgadzałaś się na laminację, to kupiłam takie rzęsy.
Ziomki, spójrzcie na te rzęsy. Myślę, że wszyscy będą za wyrzuceniem tego.
Absolutnie się zgadzam. Absolutnie się zgadzam i nie będę się kłócić. Błagam tylko, nie wyrzucaj tego z własnej woli. Sama mi to dałaś jako prezent.
Ja wiem, kto go podarował i wiem, że jest dobrej jakości, więc zatrzymujemy.
Tylko ja ją trochę zniszczyłam, ale tylko troszeczkę.
O wow!
Tak.
Wygląda pięknie. W razie potrzeby wezmę to do siebie. Co tu robi Kiki? Ale to jest piękne. Jak co, to ja to sobie wezmę.
To jest paletka, którą dała mi Weronika albo z lata, nie pamiętam. Wielkie dzięki.
To jest paleta, którą dało ci AliExpress 100%.
Jest bardzo jaskrawa i właściwie bardzo napigmentowana. Zrobiliśmy makijaż naszemu kamerzyście.
Dlaczego wszystkie są takie same?
Nie są takie same, spójrz! To są dwie palety z Douglasa. Dwie palety Douglasa otwieramy i są zupełnie inne.
Ale wyglądają tak samo. Napiszcie w komentarzach, czy te kolory się różnią, czy są takie same.
Podoba mi się, że mama mówi to, co mówi jej operator. <laughs> Te palety są naprawdę świetne, naprawdę świetne palety. Są naprawdę, naprawdę są świetne.
Ale nie są potrzebne.
To zestaw palet, do których zostawienia chcecie przekonać.
Co to jest? Kto tego używa? Powiedzcie mi proszę, jak można tego używać? Znalazłam coś, co wyląduje w koszu.
A tutaj kolejna paleta. Paleta jest naprawdę ładna, kupiona w Mediolanie, w twoim ulubionym mieście, więc myślę, że jej nie wyrzucisz.
Generalnie to jest tadadam, tadadam. To jest dla soczewek Nicole. Kto kojarzy? Starzy znają. O, to taki wstyd, że nie chcesz o tym rozmawiać. <laughs> To na soczewki Nicole, których używa, żeby zmieniać kolor oczu.
Tak, jeszcze tego nie zrobiłam. To był czas, kiedy jeszcze nie znalazłam swojego okulisty, który sprawdził mój wzrok.
Wiadomo, jesteśmy we Włoszech, to bardzo trudne pytanie, trzeba tłumaczyć, trzeba zrozumieć, więc myślę, że wyrzucam to.
Nie. Nie.
Tak. Okej, mam dla ciebie propozycję. Jedno takie wyzwanie. Istnieje gra o nazwie Jenga. Ogólnie rzecz biorąc, możemy o to powalczyć, Nicole. Gramy w Jengę. Jeśli przegrasz, to wyrzucę to. Jeśli przegram ja, to ty to zostawiasz. Na końcu filmu pokażemy wam naszą grę. Zostańcie koniecznie, bo w to zagramy. O, a tu jest puder sypki.
To jest puder do bakingu. Już prawie go skończyłam.
Do czego?
Bierzesz gąbkę, patrz, bierzesz gąbkę i robisz tak, no po prostu rysujesz taką białą linię, wiesz, linię pudrem. Następnie malujesz oczy, mam na myśli makijaż oczu, a potem to rozprowadzasz tak.
I to jest baking.
A to idzie do kosza.
Kurczę.
A swoją drogą to była reklama, która swoją drogą nie pasuje do koloru skóry i w ogóle.
To jest takie jasne. Spójrz, jakie piękne. I tak, zostały dwie komórki.
Tak.
Mam naprawdę mnóstwo kosmetyków, nawet nie zauważyłam tego wcześniej. Kurczę, nawet skarżyłam się mamie. Mamo, nie mam kosmetyków!
Zostały dwie przegródki, no dalej, ręce mnie swędzą, żeby to wyrzucić.
Proszę, mamo, nie wyrzucaj tuszu do rzęs, proszę.
Co to jest? Nie podoba mi się.
To niebieski tusz do rzęs i jest bardzo jasny.
To jest tusz do rzęs? Do czego to niby służy? Czym tu malować?
Tak, ale to był prezent.
Dwa identyczne tusze?
Tak, dwa identyczne. Dostałam go w prezencie w Yves Rocher. <laughs> No cóż, właściwie <laughs> kiedy kupujesz tam za określoną kwotę, dają ci albo próbkę perfum, w sumie nie próbka, tylko normalna butelka, albo i tusz. I oni mi dali tusz. Potem Żenia dał mi na urodziny ten sam tusz do rzęs i balsam do ciała, również z Yves Rocher.
Ale nie jest to stary tusz.
Nie, jest całkiem nowy.
Bardzo ważne jest, aby tusz do rzęs był nowy i nieprzeterminowany. To jest dobre dla twoich oczu.
Pamiętam filmik, na którym zmywasz makijaż w ten sposób.
To jest tusz.
Tusz od Kiko jest bardzo drogi.
I dlaczego aż tak wiele? Kochani, napiszcie w komentarzach, czy macie siostry albo i wy sami używacie tyle tuszu do rzęs.
Właściwie to możesz wyrzucić, ale tego nie.
Świetnie! Bardzo się cieszę, kiedy mogę coś wyrzucić. Tu zostawię.
Swoją drogą to jest bardzo fajne, wiecie dlaczego? Patrzcie, dziewczyny. To jest Trend It Up. Kupiłam go w Niemczech i wygląda naprawdę super. Ogólnie podoba mi się, jest spoko.
Ziomki, pokażcie ten film swoim mamom. Powinny poznać nowy język. Cringe, super, ekstra.
Primer, crush. Cóż to? To jest rozświetlacz. Nie. Nic nie mów!
Który?
Nic nie mów! Rozświetlacz jest bardzo piękny, ma takie brzoskwiniowe przebarwienia i bardzo pięknie mieni się złotem. Mamo, cicho!
On się nigdy nie skończy. A to jest maska do ust. I my ją zostawimy, bo musimy dbać o swoje usta. I wreszcie skończyliśmy! Uuu! A teraz gramy w Jengę! Uuu!
Soon after.
No co, ziomki, jesteście gotowi?
Oczywiście!
Tak, jeśli mnie wspieracie, napiszcie w komentarzu Tania.
To oczywiście niespotykane.
A ci, którzy są za Nicole, piszą Nicole.
Spójrzcie, co ukradł mój pies. Zobaczcie, co ukradł. Ty...
Dawaj, dawaj. Oj, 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 prawie spadło. Myślę, że zaraz spadnie.
Wygląda jak choinka.
To jest po prostu mega.
Brzmi jak to jest bardzo straszne.
To jest bardzo straszne.
Niewłaściwy.
Co masz na myśli? <laughs> Ręce mi się trzęsą. Dawaj. Jak to się dzieje? Yeah!
Ale sobie obliczyłaś.
I nie. Nie ma żadnych soczewek.
A co jeśli zrobię tak? Spróbuję, faktycznie może nie być żadnych soczewek.
Czaisz?
Jak to? Nie mówisz poważnie!
To koniec, mamuś.
Nie ma już więcej opcji.
Przecież są.
Nie ma żadnych opcji.
Cholera, no koniec, już po wszystkim.
W komentarzach napiszcie, jaki kolor soczewek powinna kupić Nicole. Niebieski, zielony, żółty, fioletowy. Czekamy na wasze odpowiedzi. Sprzątanie poszło świetnie.
Mama, a to? Zobacz, co tu się dzieje.
Wspaniale. U nas zrobiło się jeszcze, jeszcze brudniej. Wszystko, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale, piszcie w komentarzach. A wszystkim
Pa, pa!